To streamerzy wykorzystują schorowanego dziadka.
O tym, że Kanye West odkleił się od orbity, no to pewnie już doskonale wiecie. Ostatnio na Grammys pojawił się z żoną, która miała na sobie niemal całkowicie przeźroczystą suknię. Udzielił też wywiadu w przebraniu K K K.
I'm the boss. You is broke.
Niedawno pisał też rzeczy typu nazywaj mnie Adolf Hitler, albo zwierzył się z seksualnego zaspokajania swojego kuzyna. Oczywiście wpisy bardzo szybko znikają, jednak konto zostało i dalej jest na Xie, bo bardzo ciężko dostać tam bana. Naprawdę musicie się postarać. W poprzednich odcinkach wspominałem wam, że
No, ja nie słyszę od jebane, że bana dostać, a niektórzy dostają.
planowane są streamy z Kanye Westem. Taka transmisja miała się odbyć z Kajem Cenatem, który jednak zrezygnował przez jego zachowanie. Pałeczkę po nim miał przejąć Adin Ross, który sam w sobie jest dosyć mocno kontrowersyjny, ale nawet go przerosły ostatnie akcje Westa. Więc raper stwierdził, że sam rozpocznie swoją karierę streamerską, odpalając się na Twitchu. Dziwny wybór, biorąc pod uwagę, że polityka tej platformy jest jedną z najbardziej restrykcyjnych. I obstawiajcie, ile minut trwał stream Kanye Westa, zanim został zbanowany?
siedemnaście.
Namyślcie się, po siedmiu minutach dostał bana.
A.
W te siedem minut
Dobra, pobił rekord mój, ja dostałem po jedenastu. Kurwa. Kurwa.
zdążył polecieć klasyczkiem, czyli zahajlować,
Nigga, hell, Hitler, nigga, we talking about the skinhead shit.
rzucić jakieś rasistowskie i homofobiczne komentarze.
I'm just better than these niggas. By the way, they jealous and I get it.
No i Kanye West nie byłby Kanye Westem bez zwyzywania Żydów.
Fuck these Jews, fuck these Jews. Fat, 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 and woman be woman be blah, blah, whatever. The shit, that freedom is like a nigga getting money and going to Louis Vuitton and you keep going to your credit card and that shit never goes off.
Yeah, Marbella. Very, very expensive bed.
<laughs> Dosłownie.
Ooh, nice Gucci, nice Cartier. You, Poland, computer, must... T, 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 all Toshiba.
Wychodzi na to, że jedyną platformą Kanye, która mu pozostała, jest Twitter. Jak mowa o Twitterze, to pogadamy o Elonie Musku, który oficjalnie został dojechany i ogłosił swoje częściowe odejście z rządowego departamentu Doge. A wszystko po tym, jak wyniki Tesli za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku spadło o ponad siedemdziesiąt procent w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak możecie kojarzyć, ostatnio gadaliśmy o tym głośnym bojkocie Tesli.
O, promocja.
Szeroki angaż Muska w kampanię prezydencką Trumpa, a potem współpraca przy rządowym Doge'u, czyli Departamencie Efektywności Rządu, który ma na celu dojazd leniwych urzędników oraz ujawnianie bezsensownych wydatków z podatków, sprawił, że ta druga strona polityczna przeciwna Trumpowi zaczęła wylewać swoją nienawiść na dziecko Elona, czyli Teslę. Oprócz klasycznego bojkotu, czyli zakupu konkurencyjnych produktów, zaczęły się też akty agresji na salony samochodowe, ludzie organizowali strajki, niszczyli losowe Tesle na ulicy, czy nawet je podpalali, ponieważ w U S A duże znaczenie miała
Trzeba kurwa, żeby podpalić komuś samochód.
klientela lewicowa, która była pro-eko i
No właśnie to, to jest, to jest coś, czego ja nie rozumiałem. Przeciętny wyborca, yy, bo to powiedzmy to taka konfa jest. Przeciętny wyborca k***a, konfy czy, czy Donalda Trumpa to nie jest wyborca, że trzeba ratować planetę kurwa, i tak dalej, tylko trzeba robić biznes kurwa i sprzedawać duże silniki. Trochę mi się to gryzło.
chętnie decydowała się na przejście ze spalinowych samochodów na te elektryczne. Aczkolwiek współpraca z Trumpem sprawiła, że wiele z tego typu konsumentów odwróciło się od Tesli. Mieliśmy nawet moment, kiedy Tesla w chwilę
Poza tym, jeśli ktoś by mi sprzedał zajebisty samochód, jakby szef B M W nagle kurwa, nie wiem, pewnie nie ma jednego właściciela, albo nawet nie znam kogoś, kto mógłby być jakby twarzą B M W, ale jakby coś odjebał, to miałbym to w piździe, kurwa, bo wchodzę do mojego samochodu, który ma pancerny silnik, kurwa, sto nalotu, kurwa, nic się tam nigdy nie odjebał. Trzy razy mi uratował życie i mówię, ha, ale debil, ale głupio powiedział, no nic, idę się przejechać.
straciła aż połowę swojej wartości, a Elon to krótko skomentował, że jest zszokowany aż takim poziomem nienawiści. No i okazało się, że na hejcie się nie skończyło, ponieważ nowe wyniki Tesli brutalnie to zweryfikowały. Sprzedaż w pierwszym kwartale dwudziestego piątego roku była najniższym zyskiem od końca dwa tysiące dwudziestego. To przełożyło się z kolei na spadek całkowitych przychodów o dziewięć procent rok do roku, zmniejszenie zysku operacyjnego o sześćdziesiąt sześć procent i zysku netto o siedemdziesiąt jeden procent do najniższej kwartalnej wartości do końca dwa tysiące dwudziestego roku. Tesla podała, że jednym z powodów spadku była konieczność aktualizacji linii w czterech fabrykach pojazdów, aby rozpocząć produkcję odświeżonej wersji popularnego S U V-a, czyli Model Y. Ale jednocześnie wraz z tą informacją Elon Musk poinformował inwestorów, że zamierza zmniejszyć swój udział w departamencie Doge do minimum i chce skupić się na Tesli. Jak sam stwierdził, chce go ograniczyć do minimum, czyli od jednego do dwóch dni w tygodniu na sprawy rządowe. No i dzięki temu będzie mieć czas, by poświęcić się kryzysowi Tesli i go rozwiązać. Na pewno nie ominęła was informacja na temat śmierci papieża Franciszka. Był papieżem przez ostatnie dwanaście lat i wyróżniał się na tle swoich poprzedników, czyli na przykład był pierwszym papieżem spoza Europy od ponad tysiąca dwustu lat, nie mieszkał w papieskim pałacu, zrezygnował z przywilejów takich jak Złoty Krzyż czy luksusowa limuzyna i miał wyrozumiały ton w stosunku do L G B T.
Deklarował brak potępienia dla księży gejów. A to nie jest tak, że ogólnie księża to tam wyjebane jaką mają orientację, bo są aseksualni, żyją w celibacie? Nie,
Aczkolwiek nie brakowało wokół niego kontrowersji, w szczególności tych związanych z wypowiedziami na temat inwazji Rosji na Ukrainę. Między innymi apelując do młodych Rosjan w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku o byciu spadkobiercami Wielkiej Rosji lub wypowiadając słowa typu szczekanie NATO w kontekście ich zachowania do Putina. Powszechnie było wiadomo, że zmagał się z wieloma problemami zdrowotnymi, szczególnie związanymi z oddychaniem. Jako dwudziestojednolatek przeżył pierwszą operację usunięcia części prawego płuca. Niejednokrotnie był hospitalizowany z powodu różnych infekcji układu oddechowego, na przykład zapalenia oskrzeli. W lutym tego roku trafił do pokliniki Gameli z takim zapaleniem, które niestety doprowadziło do obustronnego zapalenia płuc. I wyleczenie tej choroby w takim wieku niemal graniczy z cudem. W marcu gwałtownie zaostrzyła się u niego astma oskrzelowa, przez co z dnia na dzień organizm Franciszka słabł. A Watykan jako oficjalną przyczynę śmierci podał udar, śpiączkę oraz nieodwracalną zapaść kardiologiczną. Dzień przed śmiercią papież spotkał się z wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych, czyli J D Vance'em. I co prawda papież Franciszek wielokrotnie
Ja nie rozumiem na przykład po chuj się spotykać z papieżem, co ci może powiedzieć? Takie, dla mnie to są takie P R-owe spotkania. O, spotkajmy się, jest fajnie. No nie mordo, no jakby, wiesz.
krytykował politykę, którą kierowała się administracja Trumpa, jednak wiceprezydent został przyjęty z otwartymi ramionami. A po śmierci papieża Donald Trump podpisał rozporządzenie, aby opuścić wszystkie flagi Stanów Zjednoczonych na cześć papieża. I oczywiście w internecie nie zabrakło spekulacji, że to pewnie amerykański rząd stoi za śmiercią Franciszka. Aktualnie Kościół katolicki przygotowuje się do wybrania następcy i jest to bardzo restrykcyjny proces. W kaplicy sykstyńskiej zbierają się kardynałowie i dosłownie zamykają się tam w środku na jakiś czas. Wybory te są ściśle tajne i nawet oni muszą składać indywidualną przysięgę zachowania tajemnicy dotyczącą wszystkiego wokół wyboru nowego papieża. Po zakończeniu każdego głosowania karty głosów są palone. Jeżeli kandydat nie zostanie wybrany, z komina ulotni się czarny dym, natomiast jeśli wybór zostanie dokonany, pojawi się dym biały. Wśród potencjalnych następców papieża Franciszka wymienia się wielu kardynałów o różnym pochodzeniu oraz poglądach. Znalazł się tam również Polak, czyli kardynał Konrad Krajewski. Jednak wśród społeczności internetowej największe poruszenie wywołali kandydaci o ciemnym kolorze skóry. W szczególności wyróżniono Roberta Sarah, który w przeciwieństwie do Franciszka prezentuje skrajnie konserwatywne i tradycjonalistyczne poglądy.
Kardynał z Malty i chuj, no wiadomo.
Mimo wszystko nie jest raczej realną opcją ze względu na swój wiek. Aczkolwiek kardynałowie Fridolin oraz Peter są już bardziej prawdopodobni. Dla niektórych jest to przerażające, bo dotychczas nigdy nie było czarnoskórego papieża, a wszystko związane jest z przepowiednią, która zapowiada apokalipsę. Oczywiście mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok i nie mogło się obejść bez opcji obstawienia, kto będzie następnym papieżem. Już teraz na szali są bety, które przekraczają miliony dolarów. Wczoraj odbył się też oficjalny pogrzeb Franciszka. Pochówek papieża to jedna z najbardziej uroczystych i symbolicznych ceremonii w
Jak chuj ta mafia watykańska, kur...
y, betuje y, na nowego papaja, bo znają. Oni nigdy nie przepuszczą okazji, żeby hajs zarobić.
katolickim. Ma ona określony przebieg, ale każda z nich może się nieco różnić, zależnie od życzeń zmarłego papieża. Na pogrzebie Franciszka pojawiło się wiele znaczących postaci, w szczególności tych ze sceny politycznej. Był tam Donald Trump, Andrzej Duda, Emmanuel Macron, premier Wielkiej Brytanii, kanclerz Niemiec czy Zełenski. No i oczywiście wielu innych. Pojawiło się też to wiralowe zdjęcie, gdzie widzimy, jak Zełenski gada z Trumpem. Od ostatniej akcji w Białym Domu panowie się nie widzieli, więc może tym razem rozmowa przebiegła w bardziej pokojowy sposób.
With us, you start having cards, but right now you don't.
I'm not playing cards. I'm very serious, Mister Serious.
Yeah, you're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in the world. You think what you what you speaking about?
You're gambling with World War Three. You're gambling with World War Three.
What you speaking about?
Prezydent Duda nie był jedynym Polakiem podczas pogrzebu, bo pojawił się tam jeszcze marszałek Sejmu, czyli Szymon Hołownia, czy wicepremier i minister obrony narodowej.
Ładne dymy.
Łącznie w uroczystości miało uczestniczyć około czterystu tysięcy wiernych, mimo że początkowo mówiono o dwustu tysiącach. No i nie obyło się też bez skandalu wokół pana Szymona Hołowni, czyli kandydata na prezydenta dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zapewne nie muszę wam tłumaczyć, że pogrzeb nie jest odpowiednim miejscem na bycie influencerem i e, relacjonowanie, co tam się dzieje. I mimo że marszałek jest przeciwnikiem korzystania z telefonu przez dzieciaki w szkołach,
No ale dobra, ale to też jest w jakimś stopniu pierdolenie, skoro tam jest sto tysięcy kamer, kurwa, i dwieście tysięcy fotoreporterów, kurwa, którzy też robią zdjęcia. To czemu są zdjęcia z pogrzebów?
to na pogrzebach już niekoniecznie. Zdjęcie, na którym widać polską delegację i Hołownię trzymającego telefon, obiegło niemal cały internet. Powstała z tego olbrzymia ilość memów i samo zdjęcie wygląda trochę jakby Szymon Hołownia robił sobie selfie na tym pogrzebie, natomiast nic takiego nie zostało opublikowane. Inni polscy politycy za to śmiało strzelali sobie selfiaki.
<laughs> Jaki kurwa kartofel, kurwa, ty. <laughs> Jaki kurwa kartoflak, no.
Jeden z nich nawet nagrał TikToka.
Jesteśmy właśnie w
<laughs> No ale polska prawica będzie wyzywać Hołownię, nie?
Watykanie na ceremonii pogrzebowej Ojca Świętego Franciszka. Dzisiaj jest Wigilia Bożego Miłosierdzia. Przypominam, że święty Jan Paweł drugi odszedł do domu Ojca właśnie również w Wigilię Bożego Miłosierdzia. Widzicie Państwo, jaka jest niezwykła symbolika.
Jak przybliżymy to zdjęcie Hołowni, no to jeszcze bardziej wydaje się, jakby robił tam selfiaka, jednak można brać pod uwagę, że mogło to być światło słoneczne. No ale zdecydowanie Hołownia oberwało się najmocniej i postanowił odpowiedzieć na to na Twitterze. Trzeba wstydu nie mieć, by w takiej chwili kręcić polityczną wojnę. Na pogrzeb papieża zaprosiłem do samolotu osoby w kryzysie bezdomności. To przedstawiciele grupy, której Franciszek pomagał w sposób szczególny. Módlmy się, przeżywajmy, dokumentujmy i pamiętajmy na zawsze. Wpis Hołowni nie został ciepło przyjęty, otrzymując ratio od niemal co co drugiego komentarza. Nawet Wardęga mu odpowiedział, pisząc: większość ludzi nie kręci politycznej wojny, tylko po prostu kręci z pana bekę, jednocześnie czując odrobinę wstydu. Jest pan na pogrzebie, reprezentuje pan Polskę jako marszałek Sejmu, a strzela sobie selfiaki jak nastolatka. Nie ma nic złego w sweet fotkach, ale na wszystko jest czas i miejsce, a na pogrzebie nie wypada. Proszę sobie wyobrazić, jakie wpisy wrzucaliby pańscy koledzy i koleżanki, gdyby to na pogrzebie papieża Andrzej Duda biegał i robił selfiaki. Od osób reprezentujących kraj oczekujemy powagi i odrobiny rozwagi. Pan zamiast napisać, że faktycznie sweet focie w tej sytuacji były nie na miejscu, to wycierasz se pan mordę bezdomnymi w samolocie. Nie jesteś pan pranksterem, a marszałkiem i reprezentujesz nasz kraj. Rób to godnie. Później w wywiadzie marszałek nie przyznał się do tego, że robił sobie wtedy sweet focie, tylko stwierdził, że robił zdjęcie grupie ludzi, która była na miejscu na pogrzebie.
Panie marszałku, czy wypadało robić zdjęcie? Czy to rzeczywiście nie było selfie? No bo to jest to, co...
Nie. To było zdjęcie, zrobiłem zdjęcie wychodząc z bazyliki, zrobiłem zdjęcie tego całego tłumu, który był na placu Świętego Piotra. Zresztą wielu też polityków wychodzących i za mną, i przede mną też takie zdjęcia zrobiło, bo to było absolutnie onieśmielające i takie wbijające w pokorę wrażenie. Oto cały świat przyjechał pożegnać tego dobrego papieża.
Tego dobrego papieża?
Ja zrobiłem dwa zdjęcia, żebyśmy już mieli jasność.
I oczywiście niektórzy wyciągają argument, że wiele innych osób na miejscu robiło tam sobie zdjęcia, pokazując wiernych z telefonami w rękach. Ale kurczę, no jedną rzeczą jest tłum ludzi, a drugą rzeczą jest polityk, który pojechał tam oddać hołd zmarłemu. Jako przedstawiciele państwa, którzy lecą tam za pieniądze podatników, mogliby się zachowywać taktownie na przykład. Ich zadanie to reprezentowanie nas na scenie międzynarodowej. Ale z plusów tej sytuacji powstało z tego dosyć sporo zabawnych memów. Teraz jeden z tych paskudnych tematów patostreamingu. I to nie byle jaki, bo mówimy o obrzydliwym znęcaniu się nad dziadkiem przez grupę nastolatków. W dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym udało mi się nagłośnić sprawę Kawiaka.
Aha.
Gość finalnie został aresztowany, a teraz czeka go proces w sądzie. I uważam, że to, na co natrafiłem teraz,
Skandaliczne jest to, że nie potrafią kawiaka k***a skazać przez dwa lata.
jest jeszcze gorsze. I z premedytacją staram się ciągle omijać tę scenę patostreamerską. To jest walka z wiatrakami i opowiadanie o kolejnej obrzydliwej akcji Pasuta i tak mało zmieni. Natomiast w tym przypadku uważam, że temat powinien zostać nagłośniony, sprawcy zidentyfikowani, a prześladowanie ucięte. Dla małego kontekstu, o co w ogóle tutaj chodzi. Grupka jakichś łebków i obstawiam, że mają jakieś między trzynaście a siedemnaście lat, znalazła sobie starszego pana, którego nazwali Boczek.
Boczek, idź spać, ty jeba.
Jeden z nich powiedział, że poznali Boczka, ponieważ ten poprosił ich o pomoc.
Jak go poznaliśmy? Poprosił o pomoc z zakupami z galerii.
W rzeczywistości dziadek ma się nazywać Mirosław, a po stanie jego mieszkania widzimy, że raczej mamy do czynienia z samotnym i ubogim emerytem. Oprócz tego nie trudno zauważyć, że zmaga się z problemami na tle fizycznym oraz psychicznym. Starszy pan nie wydaje się mieć do końca świadomości, co się wokół niego dzieje.
Nawet kominiarkę dawać.
Więc chłopaki wpadli na wspaniały pomysł, aby mu pomóc. Podłączyli w jego mieszkaniu kamerę i odpalają transmisję na Kicku z możliwością donatowania. No i tak patrząc z góry, nie wydaje się to wcale jakimś takim tragicznym pomysłem. Można w tym nawet dostrzec jakieś dobre intencje, że hej, pomóżmy temu zabawnemu dziadkowi, poróbmy z nim content na streamie, niech dostanie donaty, opłaci sobie tam lekarza czy cokolwiek. Mieliśmy w polskim internecie podobne inicjatywy ze starszymi ludźmi,
Dziś wyjaśnię. Kasaczka, bungee, Multiego, Fini i wiele więcej.
ale tutaj niestety bliżej nam do sytuacji z Kononowiczem oraz Majorem. Streamy rozpoczęły się kilka dni temu i mimo regularnego usuwania zapisów transmisji zabezpieczyliśmy większość, w tym akcje takie jak na przykład wielokrotne podpalanie mu włosów za pomocą zapalniczki oraz perfumów.
Klientów.
I faktycznie, no, pan Mirek jakoś specjalnie temu nie protestuje, ale to jest skurwiałe wykorzystywanie starszego, nierozgarniętego człowieka,
Ja pierdolę.
Kurwa! Idź cholera.
który zdaje się być bardzo samotny
Też nie zostałem pochłonięty mój, patrząc, ile osób to ogląda. Nie no, stary. Yy, ten kanał, bo sprawdziłem, on już zleciał. <clears throat> A prawda jest taka, dobrze właśnie, że o tym mówi. Ja na przykład o tym nie wiedziałem. I większość z was też o tym nie wiedziała, bo gdybyście wiedzieli, to byście przyszli i mi pisali, e, ty, zobacz, co tam się odpierdala. A w ogóle tego nie kojarzę, więc chyba no.
i może dostrzega w tych kretynach jedną formę kontaktu z drugim człowiekiem. Takich podpaleń pana Mirosława było kilka.
Szczególnie dla ciebie.
I te małe ch**ki podjarane, że transmisję ogląda siedemset osób,
Dajcie mi święty spokój.
No Mirek, siedemset osób jest, proszę.
Już mam dość. Już mam dość.
Chwila no, chwila no.
Zmęczy mnie ten skurwysyn mały.
napędzały się dalej na jeszcze dalsze podpalanie, bo w końcu no, trzeba zrobić content jakiś, nie? Żeby podtrzymać tych widzów.
Trochę szacunku do drugiego człowieka.
Masz rację.
Nie, czekaj, nie, nie rób.
Szczególnie, szczególnie dla ciebie.
I pan Mirosław nawet w pewnym momencie im powiedział, żeby na przykład kurwa przestali go podpalać i wzniecać ogień w jego mieszkaniu.
Przestań, kurwa.
Czekaj, skończ, skończ.
Oczywiście pod wszystko podpięli donaty, no i tłumaczą się, że oni przecież to pomagają temu Mirosławowi, więc w czym problem?
Dobra, donaty będą działały już jak coś.
Dajcie donata na hydraulika, nie wiem, czy pamiętacie, jak wygląda kibel.
I to podpalenie to jest i tak nic. Chłopaki regularnie naruszają jego przestrzeń osobistą, na przykład popychając go.
Ale to chyba trzy tysiące, to jest
O kurwa, boss, dawaj go, Mirek.
Widać, że ten starszy pan chodzi zgięty, może mieć jakieś problemy z kręgosłupem, a wy go debile popychacie jak jakąś zabawkę. To, to ma być to wasze pomaganie? Szczególnie zaangażowanym gościem w popychanie i przemoc wobec
A dlaczego nie można na przykład tym dzieciakom Może to zabrzmi drastycznie, ale po prostu zapierdolić jakimś prętem w głowę. Kto mi byłby w stanie wejść ze mną w polemikę, że jakby ktoś im zapierdolił metalowym prętem w głowę, to coś by się jakby, że miałoby to jakiś negatywny skutek. Albo po prostu wziąć pięciokilogramowy młotek i im zapierdolić w głowę. Jakby, czy jest na sali jakakolwiek osoba, która chciałaby wejść w polemikę, ja bardzo chętnie wejdę i mi wytłumaczy, dlaczego by to było złe, bo może ja się nie znam, może jestem kurwa z małej miejscowości, kurwa, jestem trochę <laughs> pierdolnie.
Pana Mirosława jest ten dzban w szarej bluzie. I nawet jak już go zostawiacie z odpaloną transmisją w jego własnym mieszkaniu, to zostawiacie za sobą taki burdel i syf, że dziadek musi chodzić i sprzątać to, co po sobie zostawiliście. Wy jesteście chuje przebrzydłe,
Jeszcze niesamowite jest to, że zebrali trzy złote, nie? Jakby, kurwa.
a nie żadni pomagierzy. Oczywiście biją też tego pana dla żartów.
Nie przetrwał.
Potrafią oblewać go wodą, czy lać wodą po jego mieszkaniu.
Widzowie, to grzyb na suficie? Jest grzyb, nie?
Umyjemy cię, bo żeś brudny.
Odbijają piłkę od jego głowy.
Dawaj, no, rzuć mu.
Wiecie, to jest takie śmieszne szydzenie i poniżanie starszego dziadka.
Bo ty, bo, bo ty kurwa, zaszedłeś w moje mieszkanie i zakurzasz mir domowy.
Zamknął cię, Mirek, zamknął cię.
Super kurwa rozrywkę se znaleźliście. Jeden z patusów nawet okradł go podczas streama, także wyzywając staruszka, nakłaniając do ubierania jakiejś kominiarki,
Mirek, co ci przyszło na stare lata, że cię taki gówniarz okrada?
czy też robienia konkretnych rzeczy,
Gówniarz okrada.
Ja pierdolę.
czy też robienia konkretnych rzeczy, takich jak pokazania, jak się robi minetę, czy nawet rozbierania się przed kamerą. I te typy zrobili sobie z mieszkania tego pana jakieś centrum wagarowych spotkań. Widać na jednym szocie, jak jakieś chłopaki wychodzą, bo idą na lekcję.
Dobra, my wbijamy na lekcję. Dobra, elo.
Za późno.
I co jest najgorsze, no to potem jak już sobie pójdą, to zostawiają mu w domu włączone kamery, na których wszystko, co tam się dzieje, jest transmitowane. Nie jestem pewien, czy ten dziadek w ogóle o tym wie, bo na jednej transmisji był nawet przez chwilę rozebrany. I to nie jest tak, że to popychanie, bicie czy szeroko pojęte poniżanie ma jakąś podstawę. Że na przykład ktokolwiek ich do tego podkręca, wysyła jakieś donaty, co oczywiście
Ile to trwa, że jakby nie ma afery na cały kurwa kraj?
nie byłoby żadnym usprawiedliwieniem, ale może by tworzyło jakiś minimalnie sensowny ciąg przyczynowo-skutkowy. No ale nie, oni to robią po prostu dla rozrywki i żeby się na tym starszym panu wyżywać. A z tych dotacji, które tak wielce miały pomagać temu dziadkowi, zebrali kurwa pięć złotych. Spalili mu włosy, biją go, oblewają wodą i piłkę odbijają od, od, od głowy, żeby zebrać pięć złotych.
Ja pierdolę. Co jest najlepsze, to chłopaki są na tyle mądre, że jedna z wpłat na ich koncie donatowym sprzed roku pochodzi prawdopodobnie od jednego z nich. Jest podpisana imieniem i nazwiskiem. Panowie oczywiście przy okazji bicia i poniżania tego starszego dziadka nie wstydzili się pokazywać twarzy do kamery, a imiona chłopaków, które wyłapałem i może pomożecie mi je zidentyfikować, to Franek, Mateusz, Maciek, Michał oraz Szymon. I to prawdopodobnie nie są też wszystkie imiona, to są te, które wyłapałem, jak do siebie gadali na tych streamach. Może ktoś, kto to ogląda, to ich skojarzy.
Daj adres, to zamówię glu opłacone.
O, Growa zamówiłem opłacony, daj adres.
Nie wiem też z jakiego powodu, ale publicznie podają adres tego dziadka i transmisje mają miejsce w Warszawie, a dokładniej to na Ursynowie, więc zakładam, że również z tych okolic pochodzą prześladowcy. Wiemy na pewno, że za tymi transmisjami stoi kilkoro z nich. Z tego co piszą na czacie, to obsługują streama zdalnie, a swoje zachowanie usprawiedliwiają na czacie tym, że e, rzekomo kupują mu jedzenie i dają pieniądze. Zajebiście, no, na pewno daje to wam furtkę do prześladowania człowieka. Chciałem o tym z wami pogadać, bo zszokowały mnie te obrazki i może nie dochodzi tam do jakichś libacji alkoholowych, nie kupują mu jakiegoś, nie wiem, spirytusu, ale widać, że czują się coraz pewniej, no i kto wie, co zaraz wymyślą pod pretekstem pomocy. No dokładnie taką samą pomocą tłumaczyli się oprawcy Kononowicza oraz Majora, co jak wiemy skończyło się tragedią. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej całej sytuacji, a w tym momencie dziękuję za oglądanie.
Myślę, że się, myślę, że się znajdą teraz szybko. A. Dlatego jeśli takie rzeczy się dzieją, to nie tyle przypierdolić im prętem kurwa metalowym w głowę, co jeszcze kurwa im starego najebać, że nie potrafił ich wychować. Mhm.